Nasza ukochana sukienka, dziewczyny, wyszła już w pięknym jesiennym kolorku, w brązie, tak jak mówiłam, ten kolor będzie dominował, moje drogie, będzie on takim kolorem numer 1, jeżeli chodzi o stylizacje jesienne. Ja Wam, dziewczyny, tą sukienkę troszkę inaczej połączyłam niż zazwyczaj, bo założyłam sobie do tego skórzany paseczek i kozaczki, a gdzieś najczęściej Wam pokazywałam tą sukienkę z czółenkiem, a tym razem w takiej zupełnie, dziewczyny, jesiennej odsłonie ta sukieneczka właśnie w połączeniu z takimi kowbojko kozaczkami też pięknie mi się tutaj zgrało w tym czekoladowym kolorze. Dziewczyny, jedna rzecz, zwracam Wam uwagę, że jeżeli chcecie wydłużyć swoją sylwetkę optycznie, być dłuższe, to wtedy zakładamy but w tej samym odcieniu, w tym samym kolorze, jak nasza stylizacja i wtedy zawsze dodajemy sobie troszeczkę tej objętości. Sukienka, dziewczyny, dla moich klientek już bardzo dobrze znana, ale cały czas nam przybywa nowych klientek, więc pokrótce ją opiszemy. Dekolt, dziewczyny, w klasyczną szpiczastą fałkę, guziczki tutaj, dziewczyny, takie bardzo delikatne, drobniutkie. Poduszka, dziewczyny, to nie jest tutaj taka klasyczna poduszka, tylko tu jest taka poduszeczka zrobiona jakby z dużej ilości warstw, zszytych w taką falbankę i ta falbanka jest wszyta i pięknie trzyma nam, zobaczcie, jak tutaj trzymają się te ramiona. Ona tutaj delikatnie, dziewczyny, taka namarszczana, drapowana, długi rękawek i w tym roku producent, dziewczyny, zrobił coś takiego jak ozdobę jeszcze taką przy rękawku dodatkowo z gumeczką. To, co mamy tutaj, dziewczyny, to jest przecudne rozwiązanie dla kobiet, które zawsze troszeczkę chcą ukryć brzuszka, bo po prostu mamy to tutaj w tej części delikatnie namarszczone. Sukienka jest, dziewczyny, długości midi z rozcięciem takim pośrodku. Dziewczyny, to rozcięcie kończy się na takiej wysokości, że jesteście jak najbardziej bezpieczne. Co, dziewczyny, jeszcze ważne, z tyłu Wam pokażę. Tu jest gumeczka. Zapinamy ją na zamek, tutaj później na guziczek, a tutaj gumka, żeby to się wszystko ładnie nam tutaj w pupie, moje drogie, dopasowało i w talii. Więc sukienka, dziewczyny, przecudna, bardzo serdecznie Wam polecam. Można ją zakupić w naszym sklepie online www.chicabutik.pl i one są tam dostępne w dwóch rozmiarach, jedynka i dwójka. Jedynka, dziewczyny, to taka XS, S, a dwójka to taka MK, mała LK. To tak podpowiadam rozmiarowo, jak ona wypada. Dziewczyny, przecudna, naprawdę na jakąś okazję, później też z czułenkiem i na imprezkę jak najbardziej.